Zbigniew Fila, Raport Regionu. Dzień dobry Państwu. Ze mną dzisiaj Józefa Szczurek Żelazko, poseł na Sejm, Prawo i Sprawiedliwość. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Pani poseł, oglądała Pani wczorajszą debatę w ogólnopolskich mediach kandydatów na prezydenta?
No tak, oglądałam i do późnych godzin nocnych, dlatego też dzisiaj trochę trudno było wstać, ale oglądałam.
Jak ocenia Pani poziom tej debaty? Bo na pewno trochę było takiego przekomarzania się, żeby nie powiedzieć mocniej, jak dawniej na targowisku.
No, nie można powiedzieć, że to była debata dobrze zorganizowana. Neo TVP w likwidacji pod naciskiem innych mediów, innych stacji telewizyjnych zgodziło się zorganizować debatę, tym razem dla wszystkich kandydatów, bo kiedyś to na usługach Rafała Trzaskowskiego zorganizowano debatę, która potem w taki spontaniczny sposób zmieniła się w debatę większej ilości kandydatów.
Kto przyszedł, to był.
Natomiast to była debata już wszystkich. Natomiast no, poziom prowadzenia, szczególnie tutaj <laughs> główna aktorka tego, w cudzysłowie oczywiście, tego wydarzenia, to skandaliczne zachowanie, bo po pierwsze...
Ale dziennikarze też mają możliwość wyrażania swojej opinii przecież.
Panie redaktorze, to jest zbyt poważna debata, żeby wyrażać swoje indywidualne odczucia. Telewizja Polska, za którą płaci pan również i ja, i nasi widzowie, powinna być obiektywna i w sposób obiektywny powinna być prowadzona taka debata. Pani Schnepf już od kilku dni albo tygodni słyszeliśmy, że jest osobą bardzo kontrowersyjną, która budziła sprzeciw nie tylko sztabu wyborczego tych kandydatów prawicowych, ale również ich pozostałych, bo 8 przedstawicieli komitetów wyborczych wyraziło sprzeciw, jeżeli chodzi o prowadzenie tej debaty przez panią Wysocką-Schnepf. I w związku z tym pojawienie się jej w takiej sytuacji no, było dużym nietaktem, dużą ignorancją oczekiwań, myślę, że i Polaków. Nie wiem, dlaczego tak w taki tępy sposób upierał się wydawca tego programu, żeby akurat ta, a nie inna dziennikarka to prowadziła. Zresztą gdyby prowadził to inny dziennikarz, być może byłoby bardziej obiektywnie, natomiast no, pani Wysocka w kilku momentach wtrąciła jakieś swoje komentarze, co naprawdę było no, nie na miejscu. Natomiast skandalem jest to, że pytania, które były przygotowane przez Neo TVP dużo wcześniej, ujrzały światło dzienne. To znaczy, że zaprzyjaźnieni kandydaci, myślę, że Państwo wiecie, kogo mam na myśli, bo przecież nie jest tajemnicą, że TVP promuje niestety jednego z kandydatów, czyli Rafała Trzaskowskiego, zaprzyjaźnieni właśnie kandydaci prawdopodobnie znali pytania.
Ale obecnie rządzący też zarzucają wam, że przez 8 lat to wy narzucaliście jako Prawo i Sprawiedliwość narrację w TVP.
Panie redaktorze, jakby pan przeglądnął komentarze po tej debacie, to by pan zobaczył, że mimo że takie zarzuty były pod kątem TVP, kiedy szefem był Kurski, czy jeszcze wcześniej, to nigdy tak niskiego poziomu nie było, jeżeli chodzi o prowadzenie debaty publicznej. I to akurat dziennikarze, którzy nie do końca są nam przyjaźni, stwierdzili to wprost. Zresztą pan Stankowski to wyraźnie powiedział, że przebiła po prostu telewizja Neo TVP wszystkie inne okresy funkcjonowania tej publicznej telewizji właśnie w tej chwili.
Ale w odpowiedzi dostał, że to jest jego rozgoryczenie, jakoby, że on nie jest w tej telewizji.
Panie redaktorze, no można różnie sobie to tłumaczyć. Ja myślę, że widzowie, którzy oglądali tę debatę, mają wrażenie, że rzeczywiście TVP jest jednym z graczy politycznych, który popiera w sposób wyraźny Rafała Trzaskowskiego. Zresztą nie jest tajemnicą, bo jak obserwujemy od wielu miesięcy, Telewizja Polska to jest telewizja rządowa, to jest telewizja Platformy Obywatelskiej. Nawet kandydaci, tak zwani koalicjanci koalicji 13 grudnia, czyli przedstawiciele Polski 2050, czy PSL-u, czy Lewicy, mówią wprost, że tak de facto niestety oni mają utrudniony dostęp do mediów publicznych, natomiast Rafał Trzaskowski, czy powiedzmy w ogóle z narracją Platformy Obywatelskiej nie ma problemu, żeby wejść na antenę. Więc jest to skandaliczne prowadzenie tej debaty. W ogóle Telewizja Polska za nasze pieniądze niestety włączyła się aktywnie w kampanię wyborczą Rafała Trzaskowskiego.
Czy pani jako wyrafinowany polityk z długoletnim stażem wyciągnęła z tych wypowiedzi wszystkich 13 kandydatów ich program?
Znaczy o programie to trudno w takich debatach się dużo dowiedzieć, bo to jest raczej nastawiona taka debata, krótkie pytanie, krótka odpowiedź, riposta, raczej na taką sprawczość kandydata, który bierze udział w debacie, kojarzenie niektórych faktów, przygotowanie szybkiej riposty. Myślę, że dużo też było takiego medialnego show w tym wszystkim i tak te debaty wyglądają. Natomiast myślę, że ta debata też pokazała jedno, że brutalne ataki w ostatnim czasie na Karola Nawrockiego, tak naprawdę to są jakimś nadmuchaną bańką przy na przykład różnego rodzaju sytuacjach, które mają miejsce w Warszawie, której szefem jeszcze i mam nadzieję, że już niedługo, ale nie w sensie, że wygra wybory prezydenckie, ale że Warszawa też W końcu, podobnie jak Zabrze, zrobi porządek z nieudolnymi przywódcami. Więc takie różne sytuacje, które mają miejsce w Warszawie, są nieporównywalnie gorsze dla mieszkańców. Widzimy, próbowano tutaj atakować Nawrockiego tą starą, taką wydmuchaną aferą z mieszkaniem, które nabył, kupił zgodnie z prawem i w sposób jak najbardziej czysty.
No ale jak kontrkandydaci podkreślają, nie opiekował się tym panem Jerzym.
Panie redaktorze, ja myślę, że i tutaj odsyłam też do tych portali, na których Karol Nawrocki publikuje pełne wyjaśnienie całej tej sytuacji. Proszę Państwa, żebyście Państwo zapoznali się z ostatnim filmikiem Karola Nawrockiego, gdzie w sposób jasny i klarowny wyjaśnia sytuację, jaka miała miejsce w relacjach z panem Jerzym. Ja powiem jedno, tam nie było żadnych działań niezgodnych z prawem. Pan Karol Nawrocki wyrównał wszystkie finansowe należności z tytułu tej transakcji. Dodatkowo opiekował się jeszcze panem Jerzym. I ta sprawa jest absolutnie, można powiedzieć, że no, nie ma co tutaj wymyślać i zarzucić. Natomiast robi się cały czas koło tego aferę, ale to świadczy też o tym, że cała machina taka, która była uruchomiona, jeżeli chodzi o atak na Karola Nawrockiego, nie wyszukała nic kompletnie przeciwko Karolowi Nawrockiemu, więc uczepiono się takiego elementu, który być może w ich ocenie mógłby odegrać jakąś emocjonalną rolę w całej kampanii wyborczej i kurczowo trzymają się tego, o czym wczoraj Rafał Trzaskowski mówił i oczywiście podał jak gdyby temat, bo od razu w odpowiedzi Karola Nawrockiego usłyszał tak naprawdę o problemach warszawiaków, wysiedlaniu warszawiaków, wyrzucaniu na bruk, nawet sześcioletnie dziecko ma być eksmitowane.
No ale tutaj Rafał Trzaskowski tłumaczył, że ta eksmisja nie jest związana z jego działalnością, tylko działalnością sądu.
<laughs> Panie redaktorze, ale ktoś ten wniosek do sądu złożył, tak? Kto to złożył? Dlaczego Rafał Trzaskowski nie powiedział, kto złożył ten wniosek? Jeżeli on uważa, że powinniśmy chronić rodziny, dzieci, to nie powinien taki wniosek paść. To dziecko mieszkało z rodzicami w tym mieszkaniu, które ma być sprzedane. I Rafał Trzaskowski, opowiadając teraz takie głupoty, jak gdyby próbuje się wybielać, ale de facto to jest jakby realizacja tego, co Hanna Gronkiewicz-Waltz zaczęła już wiele lat temu, wysiedlanie bezprawne pewnych grup obywateli, sprzedawanie kamienic, wspieranie deweloperów. Zresztą Karol Nawrocki wczoraj wyraźnie powiedział, że Rafał Trzaskowski ma niejasne powiązania z deweloperami. Oni wpłacają na jego kampanię wyborczą, potem przejmują część mieszkań. To wszystko powinno być w kręgu zainteresowań tak naprawdę służb, a nie kwestia, czy ktoś pomagał komuś, czy nie pomagał, czy zapłacił za mieszkanie. Za jedno, i jeszcze raz powtarzam, sprawa została całkowicie wyjaśniona. Karol Nawrocki powiedział, jakie relacje łączyły go z panem Jerzym, a na koniec, żeby już ten brutalny atak przerwać, bo on jest bez sensu, to też przekazał informację, że to mieszkanie przekazuje na cele charytatywne. I to jest właśnie decyzja, która naprawdę jest godna szacunku, a nie wysiedlanie, wyrzucanie na bruk ludzi, co miało miejsce w Warszawie pod rządami Rafała Trzaskowskiego.
Pani poseł, dlaczego Prawo i Sprawiedliwość dopiero tak późno w kampanii wyborczej poparło Karola Nawrockiego jako kandydata no, społecznego, ogólnopolskiego, ale powiedzmy swojego?
Panie redaktorze, nie późno, dlatego że my już w ubiegłym roku w listopadzie, tak, prezes Jarosław Kaczyński, ale też i w trakcie konwencji w Krakowie.
No ale był, że to jest kandydat obywatelski, a nie Prawa i Sprawiedliwości.
Taka była decyzja Karola Nawrockiego. On chciał startować znaczy nie chciał, on został wskazany przez taki ogromny ruch obywatelski, między innymi profesor Nowak i wielu różnych wspaniałych ludzi no, polskiej nauki, ale też i przedsiębiorców, i biznesmenów poparło Karola Nawrockiego i uważamy, że on na ten czas jest właściwą osobą i najlepszym kandydatem, który może tak naprawdę zadbać o Polskę i Polaków. Nie jest politykiem tak jak Rafał Trzaskowski. Rafał Trzaskowski, mimo że się odżegnuje w kampanii wyborczej, jest zastępcą Donalda Tuska w Platformie Obywatelskiej. Od kilkudziesięciu lat jest członkiem Platformy Obywatelskiej. Tej platformy, która w tej chwili rządzi w naszym kraju, która powoduje, że tysiące migrantów trafiają do nas, że zmniejsza się nakłady na ochronę zdrowia, że wysiedla się ludzi z własnych domów. Tej platformy, która jest zwolennikiem Zielonego Ładu i wielu różnych rzeczy, jak również ograniczenia.
No wczoraj tłumaczył, że nie będzie Zielonego Ładu, nie będzie ETS-ów.
No to panie redaktorze, pan jeszcze wierzy w to, co Trzaskowski mówi. Trzaskowski wstaje rano i zastanawia się, kim ma dzisiaj być. Czy ma być ultraprawicowy, czy ma być ultralewicowy. Od chwalenia ruchów LGBT poprzez śpiewanie kolęd w kościołach. Więc naprawdę myślę, że te słowa, które wyraża Trzaskowski, to on sam nie wierzy, zapomina. Zresztą to, że on potrafi rano powiedzieć coś innego, a po południu coś innego, to świadczy o tym, jaki to jest po prostu wytwór medialny. Jego cała kampania wyborcza to jest efektem wytworu medialnego, który odpowiada na sondaże. Natomiast Karol Nawrocki od początku do końca mówi, jakie wartości są dla niego ważne, że Polska, patriotyzm, suwerenna, niepodległa Polska, bezpieczna Polska, rodzina, wartości chrześcijańskie. I zawsze o tym mówi i na tym też buduje swój program, czyli dbałość o każdego Polaka, nie tylko o tych, którzy stanowią jakąś grupę, która by chciała bogacić się na kosztem innych. Mówi o rozwoju gospodarczym naszego kraju, o niezależności, mówi o kontaktach międzynarodowych. Karol Nawrocki jako jedyny z kandydatów spotkał się z Donaldem Trumpem. To jest wyjątkowe.
No ale Rafał Trzaskowski mówi, że się spotkał z zięciem Donalda Trumpa.
<laughs> No to już, panie redaktorze, to już wszystko w temacie. Z zięciem przy stoliku, przy kawie. Natomiast no żałosne po prostu. Po prostu to świadczy też o Rafale Trzaskowskim, jakim jest po prostu dziecinnym człowiekiem. On nie ma kręgosłupa żadnego, bo takie rzeczy opowiadać to można sobie dzieciom w przedszkolu. Oczywiście mógł się spotkać, ja nie kwestionuję tego, ale Karol Nawrocki został przyjęty w gabinecie owalnym przez Donalda Trumpa.
No tutaj Trzaskowski zarzucił mu, że tylko selfie sobie zrobił i nic nie załatwił.
I to bardzo... Tak, to bardzo zabolało i Rafała Trzaskowskiego, ale i Szymona Hołownię. Bardzo ich to zabolało. No, selfie to robił sobie marszałek Szymon Hołownia na pogrzebie Franciszka, co cały świat zobaczył. Natomiast to, co miało miejsce w gabinecie owalnym, to nie było żadne selfie, bo jakby jeden i drugi kandydat wiedział, co to znaczy selfie, to by taki głupot nie opowiadali. Po prostu to, że Karol Nawrocki potrafi rozmawiać z różnymi ważnymi ludźmi na świecie, że potrafi porozumiewać się właśnie między innymi po angielsku, co też Rafał Trzaskowski uzurpował sobie, że tylko on potrafi mówić w obcych językach. No szanowni państwo, teraz to już właściwie większość Polaków potrafi porozumiewać się na świecie. I nie jest to jakaś wyjątkowa cecha, którą dalej Trzaskowski przedstawia, jakby to on jedyny w Polsce mówił po angielsku. Okazuje się, że wielu kandydatów również. I to spowodowało taki wściekły atak, no myślę, że rozwścieczyło Donalda Tuska, bo tak jak państwo wielokrotnie słyszycie, że Tusk się wściekł po wizycie Karola Nawrockiego w Waszyngtonie i spotkaniu z Donaldem Trumpem. No i wtedy wytoczyli te działa pełne kłamstw i brutalny atak na Karola Nawrockiego.
Zapytałbym, kto wygrał debatę pani okiem, ale zapewne to będzie Karol Nawrocki.
No oczywiście i to nie ma najmniejszej wątpliwości. Jak państwo oglądali wizytę, widzieliście przykurczonego, opartego na pulpicie Rafała Trzaskowskiego, spoconego, gdzie włosy się mu sklejały nad czołem, gdzie oczy zaczerwienione, zamglone. No po prostu ja w pewnym momencie to takie miałam uczucie, że już kończcie tą debatę, dajcie już spokój temu człowiekowi, nie pastwijcie się nad nim. Ale to było wszystko na jego życzenie. Natomiast Karol Nawrocki, szanowni państwo, człowiek to prawdziwy mąż stanu. Widzieliście, w jaki sposób odpowiadał na te takie zaczepki, na takie prostackie ataki. Odpowiadał merytorycznie, przedstawiał swoją wizję Polski, swoją wizję polityki międzynarodowej. Jest też osobą, która jest bardzo odporna na stres i to trzeba było widać wczoraj, że po 4-godzinnej debacie on wyszedł tak, jakby w ogóle nie był zmęczony tą sytuacją. A to jest niezwykle ważne, bo prezydent będzie się spotykał w różnych sytuacjach z różnymi ludźmi, gdzie będzie potrzebna ta odporność psychiczna, fizyczna i wytrzymałość. I takim człowiekiem jest Karol Nawrocki, który daje nam gwarancję, że będzie zawsze bronił naszego kraju, będzie bronił naszej suwerenności, naszego bezpieczeństwa, polskich kobiet, polskich dzieci, zadba o nas wszystkich. I ja myślę, że tu wybór jest bardzo prosty. Rafał Trzaskowski, który reprezentuje Platformę Obywatelską i wszystkie te działania, które obecnie wykonuje Platforma Obywatelska, deprawacja dzieci w szkołach, działanie na szkodę Kościoła,
No ale chcą szkolnictwo uzdrowić, bo
to według pani Nowackiej uzdrawia. To, co w tej chwili się dzieje w naszym kraju, że zabija się dzieci w 9. miesiącu ciąży. To są te wartości, które firmuje Rafał Trzaskowski. No do każdego musi to dotrzeć, że jeżeli on, nie daj Boże, zostanie prezydentem, to będziemy mieli całkowicie lewacką Polskę. Dzieci będą wychowywane przez programy szkolne napisane przez Nowacką i być może jeszcze Niemcy, bo historię nam będą oni pisać. Suwerenność Polski już w tej chwili jest zagrożona, bo przecież Państwo widzicie, jak niemieckie radiowozy wjeżdżają na nasz kraj i nikt nie reaguje, udają, że się nic nie dzieje.
no, niektórzy komentatorzy twierdzą, że wypowiedzieli umowę Schengen jednostronnie, wprowadzając kontrole graniczne.
Tak, gdybyśmy jako... No przecież to była podstawowa wartość Unii Europejskiej, że można było się bez żadnych problemów poruszać po wszystkich krajach członkowskich Unii Europejskiej. I nagle się okazuje, że Niemcy wprowadzają sobie kontrole graniczne jednostronnie, bez wypowiedzenia tej umowy. Przecież to jest jeden z podstawowych traktatów, który jest takim kamieniem założycielskim Unii Europejskiej. Nagle Niemcy wprowadzają kontrole graniczne. Mało tego, wprowadzają kontrole graniczne, kontrolują tych, którzy przejeżdżają na ich stronę, a oni w sposób bezczelny wjeżdżają na teren naszego kraju, radiowozy niemieckie przewożą migrantów, wyrzucają ich gdzieś tam w lasach czy różnych miejscach i wyjeżdżają z powrotem na swój teren. To, co się dzieje w tej chwili, to świadczy o tym, że Niemcy traktują nasz kraj jako swoją kolonię. I szanowni Państwo, jeżeli Rafał Trzaskowski zostanie prezydentem, to będziemy pod nóżkiem Berlina i Brukseli i będziemy państwem kolonialnym zarządzanym przez jakichś tutaj uzurpatorów, którzy będą nominowani przez Berlin i Brukselę. Więc jeżeli chcecie wolnej Polski, Polski, która będzie niepodległa, suwerenna, bezpieczna, gdzie będziemy sami decydować o tym, W jaki sposób mają dzieci być nasze wychowywane, gdzie będziemy tworzyć bezpieczną przyszłość, to naprawdę wybierzcie Państwo Karola Nawrockiego, bo on jest w stanie to zapewnić.
W przestrzeni medialnej też pojawił się temat, też i na tej debacie, składki zdrowotnej, którą Andrzej Duda zawetował jako była wiceminister zdrowia. Jak pani ocenia tą decyzję prezydenta? No, przedsiębiorcy w większej części stracili w tym momencie.
Panie redaktorze, my zagłosowaliśmy w Sejmie i tutaj też myślę, że pan prezydent takimi argumentami się kierował. Zagłosowaliśmy przeciwko tej ustawie z kilku powodów. Po pierwsze, to jest oszustwo, jeżeli chodzi o przedsiębiorców, bo już zostało wyliczone i nie tylko tutaj przedstawiciele prawej strony politycznej, ale również i lewicy i inni wyliczyli, że ponad 100 tysięcy przedsiębiorców w wyniku tej nowelizacji, która już nie wejdzie w życie, ale była przygotowana przez Platformę Obywatelską, niestety będzie płaciło wyższe podatki niż wcześniej. Czyli to nie rozwiązywało problemu, o który walczyli przedsiębiorcy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, powiedzieliśmy wyraźnie, poprzemy tą ustawę, jeżeli minister finansów zdeklaruje, wpisując do tej ustawy, że do NFZ-u wpłyną dokładnie takie środki, jaki będzie ubytek z powodu zmniejszonej składki zdrowotnej. Wyliczone to zostało na ponad 4,6 miliarda złotych w ciągu jednego roku, więc jak piszemy ustawy, to zawsze powinna być ocena skutków regulacji i tam wyraźnie powinno być wpisane, jaka będzie strata w NFZ-cie z tego powodu i w ustawie powinno być zaznaczone, że z budżetu państwa zostaną te środki wpisane, uzupełnione.
Czyli tak czy tak z naszych podatków.
No z naszych podatków, ale panie, no to wszystko mamy z podatków, tak? Wszystko. Jeżeli pan nie zapłaci podatków, jeżeli chodzi o CIT, to zapłaci pan w VAT-ie, zapłaci pan w wielu innych obciążeniach podatkowych i zapłacimy my wszyscy. Więc, szanowni państwo, trzeba odpowiedzieć sobie na temat uczciwości tej propozycji. Jeżeli chcieliście obniżyć przedsiębiorcom, w pewnych momentach, zresztą my jako Prawo i Sprawiedliwość powiedzieliśmy i przygotowaliśmy też taki projekt ustawy, że znowelizujemy dotychczas obowiązujące przepisy prawne i rzeczywiście ta składka na przykład od zbycia środka trwałego mogłaby być zlikwidowana, ale pokazaliśmy, że trzeba ten ubytek środków w NFZ-cie wyrównać, ponieważ widzicie Państwo, co się dzieje. Kolejki są coraz dłuższe, czarodziejska różdżka pani minister Leszczyny nie działa, coraz ograniczana jest dostępność do niektórych leków. W związku z tym jeszcze zmniejszenie o prawie 5 miliardów złotych w funduszu to powoduje wydłużenie kolejek, mniejsza dostępność na przykład dzieci do specjalistów czy chorób onkologicznych i tak dalej, i tak dalej. Więc my nie możemy się na to zgodzić. A jeszcze chciałabym podkreślić jedno, że bardzo często słyszymy, Że do służby zdrowia nie należy dokładać, bo to jest taka dziura bez dna. To ja Państwu chcę powiedzieć, bo znam się na tym i wiem, co mówię, że my jesteśmy trzecim od końca krajem w Europie, jeżeli chodzi o nakłady na ochronę zdrowia. I dopóki my do średniej europejskiej, przynajmniej do średniej nie dojdziemy, to niestety będziemy mieć taką służbę zdrowia, jaką mamy w tej chwili.
Ale też Rafał Trzaskowski zarzucał w tej debacie, że to jest wina Prawa i Sprawiedliwości, że przez 8 lat narobiliście tyle bałaganu właśnie w służbie zdrowia.
No, <laughs> ja się nie dziwię, bo przecież jak się nie ma co powiedzieć, to się ciągle mówi, że to jest wina PiSu. Cokolwiek by się nie zrobiło, to jest wszystko wina PiSu. Ale jak się oddaje drogi do użytku, za które odpowiadał, przygotował projekt, wykończył, zrealizował i są oddawane do użytku, to jest zasługa Platformy Obywatelskiej. No po prostu hipokryzja na każdym kroku. Ja powiem jedno. W 2015 roku na ochronę zdrowia wydawaliśmy 74 miliardy złotych. To było za czasu Platformy Obywatelskiej.
Mhm.
Jak oddawaliśmy rządy w 2023, było 190 miliardów. Wprowadziliśmy szereg nowych terapii, nowoczesnych terapii. Rozszerzyliśmy katalog świadczeń, za które jest finansowanie. Skróciliśmy kolejki, bo rzeczywiście nie było ograniczeń do specjalistów. Świadczenia dla dzieci były bez kolejki, nie były limitowane. A przede wszystkim działaliśmy na rzecz poprawy sytuacji poprzez zwiększenie kadry medycznej, co w tej chwili Platforma blokuje. Powołaliśmy nowe uczelnie. Platforma w tej chwili wycofała 5 nowych uczelni, które kształciły lekarzy. Uruchomiliśmy nowe szkoły, uczelnie, na których kształcone są pielęgniarki. To wszystko było zrobione za czasów Prawa i Sprawiedliwości. Gdyby te działania podjęła Platforma w pierwszych swoich rządach, dzisiaj nie mielibyśmy kryzysu w ochronie zdrowia. Nakłady. Szanowni Państwo, przypomnijcie sobie, jak szpitale wyglądały w 2015 roku, a jak wyglądają dzisiaj. Jaki jest sprzęt w szpitalach, jakie jest wyposażenie, jak wyglądają sale chorych. Po prostu tyle, ile zrobiło Prawo i Sprawiedliwość, to żaden rząd do tej pory nie zrobił. Natomiast Trzaskowski półtora roku jego formacja rządzi, nie ma żadnych efektów, bo to, co pokazują...
No ale mówił, że szpital południowy wbudował w Warszawie.
Panie redaktorze, Szpital Południowy był budowany kilkanaście lat, oddany był do użytku za czasów, kiedy Prawo i Sprawiedliwość rządziło. Tak. W tym czasie, bo ja pamiętam, byłam na otwarciu, kiedy byłam wiceministrem zdrowia. Byłam na otwarciu i w czasie COVID-u szpital południowy był wykorzystywany jako szpital covidowy. Więc niech nie kłamie Rafał Trzaskowski, że on nie wybudował, bo on jeszcze wtedy w Warszawie nie był prezydentem, bo on go nie budował. Więc opowiadanie, a przede wszystkim był budowany z dużej mierze ze środków budżetu państwa.
I na koniec, jaka będzie frekwencja w niedzielę?
No ja zachęcam do jak największej Frekwencji. Zapraszam Państwa, bo każdy głos się liczy. Naprawdę, szanowni Państwo, jeżeli chcecie żyć w bezpiecznej Polsce, suwerennej Polsce, to idźcie do wyborów. Nie poddajcie się takiej narracji, że a tam jeden głos to może nie ma znaczenia. Każdy głos ma znaczenie. Zachęcam Państwa, żebyście Państwo poszli do wyborów. Te wybory tak naprawdę są wyborami bardzo ważnymi o wszystko, jaka będzie Polska, bo jeżeli wygra Rafał Trzaskowski, to niestety dojdzie do domknięcia układu i to, co opowiada teraz Donald Tusk, będzie realizowane w 100%, będzie ten presja na ludzi, zamykanie ludzi do więzień, niewinnych ludzi, zamykanie ust ludziom będzie w pełnej mierze, więc w związku z tym, szanowni Państwo, zachęcam, idźcie na wybory. No i oczywiście zachęcam, żebyście Państwo głosowali na Karola Nawrockiego. To jest najlepszy kandydat na prezydenta, z którego się nie powstydzimy.
Ale będzie 70%?
No myślę, że tak, bo w tej chwili jednak to takie obywatelskie poruszenie jest dosyć duże i mam nadzieję, że każdy z nas ma pełną świadomość, że to są wybory bardzo ważne dla Polski, dlatego też liczę na to, że będzie około 70% i zachęcam, żebyście Państwo poszli.
Bardzo dziękuję za te komentarze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również Państwu.